Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Kurki już siedzą na grzędzie, a ja powiem Wam o takich obowiązkach, które należy wykonać już po tym, jak kury wejdą do kurnika. Nieważne, słuchajcie, czy to jest zima, czy to jest lato, bez względu jaka byłaby to pora roku, te rzeczy należy wykonać, te rzeczy należy zrobić. Można je zrobić rano, natomiast są rzeczy, które trzeba zrobić wieczorem. Także już Wam pokazuję, zaraz oczywiście wejdziemy do kurnika, żeby zobaczyć kury. Natomiast na wstępie, słuchajcie, jak macie na zewnątrz jakieś poidła, jakieś karmidła, najlepiej wylać wodę, czy też jeżeli zostało trochę pokarmu, również i ten pokarm sprzątnąć i wyrzucić. Oczyścić karmidło, oczyścić poidło, po to, żeby rano kolejnego dnia można było kurom dać wody i po to, żeby można było dać kurom świeży pokarm. Tak samo oczywiście robimy z karmidłem i poidłem, które znajduje się w kurniku. To jest, słuchajcie, bardzo istotne, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, no to mogą się wdać różne bakterie, wirusy i tym podobne inne nieprzyjemności, które w przyszłości mogą nas kosztować, na przykład zakupu nowych kur, bo nam się kury rozchorują. Druga bardzo ważna kwestia. Sprawdźcie, bez względu na to, jaka by to nie była pora roku, czy wszystkie okienka, o właśnie, tak jak widzicie, są zamknięte. Czy wszystkie jakieś tam szpary, jeżeli macie w kurniku, gdzie kurka wychodzi, szczególnie w kurnikach drewnianych uczulam, czy również, słuchajcie, te wszystkie szpary są pozatykane. Jeżeli tak, to ok. U nas to okienko <clears throat> zostaje otwarte, tutaj na szczęście nic nie przechodzi, dlatego że, słuchajcie, no ono jest tak zrobione, jak widzicie, bardzo ciężko by było czemukolwiek się tu przedostać. No ale mimo wszystko, jak macie takie, to dla spokoju sumienia lepiej je zamknąć. Tak samo oczywiście drzwi. No i teraz wchodząc do kurnika, słuchajcie, co istotne. Pamiętajcie, jeszcze zanim wejdziemy, może Wam powiem. Każda wymiana ściółki, sprzątanie w gniazdach, sprzątanie pod grzędą powinno być najlepiej w ciągu dnia. Jeżeli nie macie możliwości, to rano. Nie powinniśmy tego robić teraz, ponieważ kury idą spać. Kury się regenerują. Jeżeli jeszcze nie siedzą na grzędzie, to spoko, ale większość kur już o tej godzinie będzie siedziała na grzędzie, bo tak jak wiecie, robi się dużo wcześniej. No, widno jest długo, natomiast zimą dużo szybciej robi się ciemno, no i nie można pozwolić na to, żeby te kury jakoś tam się bardzo bały i żeby były przestraszone. Także polecam Wam, żeby robić to wcześniej. No i teraz już wejdźmy sobie do tego kurnika, a jeszcze jedna rzecz, zanim wejdziemy. Słuchajcie, światło. Jeżeli ktoś ma zapalone światło, oczywiście to światło gasimy. W zależności jaka jest to pora roku, wiadomo, jeżeli jest to zima, staramy się utrzymać te 14-15 godzin dnia świetlnego. Są jakieś teraz muszki nocne w ogóle, słuchajcie, bo praktycznie nie da się nagrywać. O, tu już jest ciemno, ale wejdziemy sobie. Tutaj mają Mają skorupki po jajkach, słuchajcie, rozbite tutaj od jednej pani dostaliśmy. Ona chyba w ogóle nawet nasz kanał ogląda. Dawno tak w kurniku nocą nie nagrywałem dla Was. Natomiast słuchajcie, co teraz jest istotne. Tu się jeszcze światełko świeci kurom. Na nagraniu się wydaje, że ono jest takie bardzo, <clears throat> bardzo rażące, ale wcale takie nie jest, bo inaczej kury mogłyby się kłócić, dziobać i tak dalej, więc lepiej tego unikać. Co teraz trzeba sprawdzić? Po pierwsze warto przeliczyć kury, sprawdzić, jak kury reagują, jeżeli jeszcze wszystkie nie weszły na grzędę. Czyli po prostu przeliczamy kury, ile tych kurek mamy, czy na pewno są wszystkie. Tam siedzi bardzo dużo kur, teraz tego nie przeliczę, natomiast starajcie się to robić mniej więcej raz na 3 dni, nie musicie codziennie, ale jest to istotne, żeby to wykonać. Tak samo słuchajcie, jeżeli jakieś jajka jeszcze kury doniosły, teraz jest okazja, żeby te jajka właśnie pozbierać. Może trochę nas zaniepokoić, jeżeli kury śpią w gniazdach, to znaczy jeżeli są młode, to nie, natomiast generalnie może nas to zaniepokoić. Może to nawet, słuchajcie, być syndrom różnych chorób, dlatego warto na to zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o kurnik, to w kurniku oczywiście powinna już teraz panować absolutna cisza. To, co teraz robię, nie jest wskazane dla kur, to tylko je bardziej wybudza i sprawia, że one się jeszcze bardziej stresują. A ten kogut chyba w ogóle będzie chciał zeskoczyć. Natomiast to, co istotne, słuchajcie, pamiętajcie, jeżeli planujecie hodowlę, to przeliczcie sobie miejsce, bo tak jak widzicie, tutaj niby się wydaje, że tego miejsca jest bardzo dużo, natomiast jak te kury wszystkie, słuchajcie, zejdą, a tych kurek trochę jest, to naprawdę tego miejsca jest mało. Także sprawdźcie to wszystko, jak to wygląda. Tak samo jeżeli są tutaj jakieś inne zwierzęta, typu wróble, gołębie, czy jakiekolwiek inne zwierzęta gospodarskie, które macie u siebie w hodowli, dobrze by było, słuchajcie, je stąd wyprowadzić, żeby te kury w tym kurniku były stricte same. Wtedy po prostu najszybciej się zregenerują i najlepiej się zregenerują, mają ciszę, mają spokój. Wyjdźmy jeszcze z kurnika, coś Wam pokażę. Wychodząc z kurnika, moi drodzy, to co istotne, tutaj jeszcze się światło świeci, ja zgaszę u gołębi, ale to co istotne. Warto jest, jeżeli macie nawet w kurniku, tak jak u mnie widzieliście, taką siatkę, a ta siatka przedziela i przy tej siatce jest furtka, warto mimo wszystko, o, drzwi się nie zamknęły, warto, słuchajcie, mimo wszystko tą furtkę również zamykać. Wam pokażę przy okazji, to jak jest ta furteczka. Warto ją zamykać, dlatego że na wszelki wypadek, gdyby się okazało, że coś się przedostało, moi drodzy, do kurnika bezpośrednio, to do kur się nie dostanie, nie będzie miało możliwości. Także to jest takie dodatkowe zabezpieczenie, polecam. Co jeszcze trzeba zrobić? No przede wszystkim trzeba się przejść po wybiegu, jeżeli ten wybieg macie duży. Bo jak jest mały i go widać, to nie. Natomiast jak jest duży, warto się przejść i sprawdzić, czy na pewno wszystkie kury do kurnika weszły. Oczywiście można to zweryfikować bezpośrednio, licząc kury w kurniku, natomiast ja uważam, że mimo wszystko warto się przejść.
Rozumiem, że nie każdy ma czas, nie każdemu się chce, każdy ma swoje obowiązki, sprawy, a nie będzie teraz latał za kurami. Dlatego nie musicie tego robić codziennie, natomiast wskazane jest, żeby raz na parę dni to sprawdzić. Tak dla spokoju ducha, słuchajcie, dla spokoju sumienia. Ja to zawsze się śmieję, że to jeżeli ktoś patrzy finansowo na to, no to średnio 40-50 zł może być w plecy, a nawet więcej, no bo jeżeli te kury się niosą, to tutaj już mówimy o dużo większych kwotach. Więc no po prostu szkoda, mimo wszystko, nawet jeżeli robimy to hobbystycznie, to szkoda. I tak jeszcze co Wam mogę powiedzieć, słuchajcie, o czym warto pamiętać. Jeżeli ktoś daje kurom jakiś pokarm z rana, bo niektórzy dają po południu, różnie dajecie. Ja zalecam dawać z rana i po południu, natomiast jak nie możecie, to dawajcie tylko rano. Warto go przygotować, słuchajcie, już na samym początku, po to, żeby kury miały, to znaczy albo go przygotujemy bardzo, bardzo rano, albo go nawet warto teraz przygotować, jeżeli mamy taką możliwość. Oczywiście, no fajnie by było, gdyby on był świeży z rana, natomiast jak go przygotujemy teraz, to też nic się nie powinno wydarzyć, oczywiście w zależności od temperatury. Warto jest też, jeżeli macie kury młode, żeby wejść do tego kurnika i mimo wszystko sprawdzić, jak się czują te kury młode, jak one się zachowują, czy wszystko jest ok i tak dalej. Dlatego, że no, kury młode rządzą się swoimi prawami, te kury stare mogą je ganiać, jeżeli są razem i tak i w ogóle, więc mimo wszystko warto to zweryfikować. Na dzisiaj tyle, moi drodzy. Zostawcie łapeczkę w górze i subskrypcję. Bardzo Was proszę, bo robię to dla Was. Także mam nadzieję, że pomagam, że Wy też będziecie tutaj wspierać kanał. Cieszę się, że jest nas ponad 16 tysięcy. No i nie przedłużając, trzymajcie się i miłego wieczoru. Do zobaczenia. Cześć.